To zaczynamy, moi drodzy. Czwartek, czwartek. Ja zmykam już po, pozałatwiać swoje sprawy. Mam jakoś po ósmej. Czekam jeszcze na koleżankę. E, później po urzędach i innych takich. A na sam koniec e, galeria, bo muszę jeszcze coś, coś załatwić. No. Powiem Wam, że noc jako tako, chociaż ogrożenie dalej jest, nos zatkany jeszcze bardziej niżeli wczoraj. Także przeziębienie pełną parą. Cóż, taka jesień. Późno zaczęłam nosić, słuchajcie, w ogóle zimową kurtkę. To chyba też jest jakiś powód, bo może jakbym szybciej zaczęła nosić, to bym się tak nie rozłożyła. Także no. Cóż, to my się widzimy, moi drodzy, później. To ja się witam z Wami już wieczorem, kolacją. Dzisiaj będą zapiekanki. Mam tutaj trzy takie połóweczki bułki posmarowane oczywiście wiadomo czym. E, ojejcie, coś mnie nos swędzi. Do tego będzie za chwileczkę pieczarka i jakaś wędlina, ser. I na to będzie sos. Oczywiście majonez i ketchup. No, to tak na szybko dzisiaj. Chociaż nie wiem, czy z moją opryszczką dam radę cokolwiek zjeść. I co? Szyneczka położona, pieczarki położone. Mam tutaj jeszcze plasterki sera. Położymy. Nie miałam akurat tartego, już mi się trzeć nie chciało. Tak na szybko po prostu. Już dawno nie jadłyśmy takich zapiekanek, więc można sobie dzisiaj zaszaleć. Tym bardziej, że wróciłyśmy znowu o... O, ser mi spadł. O ludzkiej godzinie domu. Co nam się ostatnio rzadko zdarza. Także teraz piekarnik sto siedemdziesiąt pięć stopni i tak długo, aż nam się ser roztopi i bagietki będą chrupiące. I cóż, moi drodzy, ja czekam na moją zapiekankę. Za chwileczkę zabieram się za... E, w sumie w międzyczasie chyba włączę już sobie laptopa. Coś mi ucho swędzi. E, włączę laptopa i zrobię zamówienie na te lampki, które mam. Mam jeszcze do kupienia igły bezniklowe, to też dla mamy. Są takie igły dla alergików. E, Co jeszcze? A, i cały czas poszukuję, słuchajcie, książek, bo moja córka zażyczyła sobie książki na święta. E, lista jest e, dosyć spora. Oczywiście nie jest powiedziane, że ona musi wszystkie książki dostać i tak dalej, ale mam problem z ich znalezieniem i zamówieniem, ponieważ nigdzie ich nie ma. Jestem zalogowana chyba na czterech stronach na księgarniach, gdzie można nabyć książki. W ogóle pozalogowywałam się, żeby wiecie, gdzieś tam jak są czasami rabaty, e, promocje i tak dalej dla klient, znaczy dla powiedzmy klubowiczów, no to z tego względu się gdzieś tam na kilku stronach zalogowałam i zarejestrowałam, ale niestety jest problem z tymi książkami. E, ja może sobie jednak wezmę kartkę i Wam powiem, o jakie książki mi chodzi. Może Wy będziecie mieli pomysł, gdzie ich szukać. I ja sobie pozwolę zerknąć na moją ściągę. Są to książki między innymi Księżyc w nowiu, Zaćmienie przed świtem, Drugie życie Brittanner, jeżeli dobrze czytam, Życie i śmierć, Zmierzch opowiadany na nowo. I niestety tych książek nie mogę nigdzie dostać. Także mam gorącą prośbę do Was. Jeżeli znacie jakąkolwiek księgarnię, gdzie mogę te książki znaleźć, to będę wdzięczna za każdą informację, możliwie jak najszybciej. Także ja zmykam pilnować tych moich zapiekanek, żebym miała kolację i z Wami łączę się później. To jeszcze podrażni Wasze kubki smakowe, tak wyglądają zapiekanki. Ja zmykam jeść i teraz już naprawdę odzywam się do Was później. To ja, moi drodzy, zabieram się za poszukiwanie lampy, którą ostatnio zamawiałam. I cóż, chciałabym tylko Wam powiedzieć dobranoc, pożegnać się z Wami, podziękować oczywiście za wszystkie subskrypcje, komentarze, za to, że jesteście, że wspieracie i potraficie w komentarzach dać dobre słowo. To naprawdę dużo znaczy. Także dziękuję Wam za to i będę wdzięczna za każdą informację odnośnie książek, które Wam powiedziałam, gdzie mogę je nabyć. Pozdrawiam, kochani. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!